Siema ludzie, mm, tutaj Majster i no, mm, wracamy znowu do Shanka, dawno nie było w ogóle żadnego odcinka. No wybaczcie, brak czasu. Dobra, lenistwo, nieważne, side story. Wow, wow, wow. Znaczy myśmy to skończyli, no. To idziemy dalej. Mm. Butcher. O. Czyli to. <clears throat> Tom, do, do, dum, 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 dum. Koktasy. Kaktus. Co? Że podgłośnię mam troszeczkę. Wrestling? E, dobra, lecimy z tym koksem. Siema! <laughs> Takie wow! <laughs> Hutrz. Tak się trochę bawię. Powinienem to zrobić inaczej. Chyba nie to. A, to mi idzie dzisiaj. Cóż, no trochę przerwy od tego miałem. Coś jestem jednak nobem. Tak. <clears throat> Czekajcie, znowu tutaj się pobawimy troszeczkę. O, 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 o. O, dobra. Pójdź sobie zmienimy na Uzi chyba. Jakieś wyglądy nowe to nie, to... To lecimy z tym. Tak, wbija się w metal tymi nożami na pewno. Nie wiem, co tam robisz. Siu. Aha. O to chodziło. Tup, tup, tup. Tak, ja też kurde, jestem kurde Spider-Man. To serio działa. No bym nie pomyślał, na serio. <laughs> I teraz jak się pierdolę, to będę miał takie w chuj. Chuj, żyję, tak, tak. Upadek z czternastu metrów to po prostu... Nie no. <clears throat> Troszeczkę mnie plecy bolą, ale to nic. Przeżyłem.
No, to se podskoczę. Okej, dzisiejszy odcinek będzie nudny. Tak coś czuję. Dobra, lecimy do góry. Tup, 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 tup. Kur. Dobra. Okej. Wiecie co? E, włączę sobie F P S tutaj, żeby widzieć, czy się nagrywa. Mam nadzieję, że to wam tak strasznie nie przeszkadza. A mnie to troszeczkę ułatwia wszystko. Co ja zrobiłem? Ojej. Już nie pamiętam sterowania do końca. To też mnie troszeczkę boli. Mm, no. Ciul. Dobra, nie chcę się sprawdzać sterowania, dlatego wiecie, nie? Wiecie, jak ja mam to głęboko w tej chwili. Także robimy. Imprezka. No wbijaj się. Ustawię ci... Właśnie dlatego chyba nie można nic ustawić na noży, nic innego. Nareszcie! Zginąłem! Kurde, pięć razy... Dobra, dwa razy spadłem stąd, ciul. Teraz nagle spadam stamtąd, milimetr więcej. O, padam. Fuck logic troszeczkę. No trzymaj, ten trzyma tego kałacha, ten... On, on nic sobie z tego nie robi, nie? Jeszcze po prostu tak z nim chciał pokazać mordę, że, że, że on trzymał w życiu raz kałacha, nie? Wiecie. I tak się chciał z tym pokazać. <clears throat> No właśnie, o... Ostatnio też. Yy... No właściwie ostatnio coś Google Plus zaczyna strasznie tutaj mieszać w tym YouTubie. YouTubie. To przeszkadza, nie powiem, to przeszkadza. Na przykład w komentarzach mam problem z odpowiadaniem, nie wiem, no. Nie, nie wiem. Nie mogę odpowiadać po prostu na komentarze. Yy, co jeszcze? Nie, nie, na serio, Google Plus trochę przeszkadza tutaj. Nie wiem, czy to komuś było strasznie potrzebne jakoś. Nie, poczekajcie, ja muszę sprawdzić to sterowanie. Mm, tu, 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 tu. Hello, o, jak to było? Jump. Hmm. O, dobra, to mi wiele nie powie. Siedziało się na samouczku. No i teraz może znowu was zabijać. <laughs> Jeszcze go przeskoczyłem, nie? <clears throat> Jeszcze jedno, sorki, mam gdzieś taką lekką chrypę. No ale... Co już zrobię?
No dobra, spróbujemy to przeżyć, nie? Zacznijmy od tego, spróbujemy to przeżyć. Lolololololo, icho. Dobra. <laughs> Ja zginę! Top, top, top. No właśnie, wracając do tego Google Plus. Pieprza coś brzydkiego, bardzo brzydkiego. Mare? Wow, do, ja, ale, ale ja tu, ja, ja nie, ja nie spa, a, ale to, ja. Ups. To nie ja. Ja. Jo. Tak bardzo wskok przez szybę, wow, emocje, wow, hardcore. Nie ma jak tego kop... O, czuję się lepiej. Oh yeah. To nie tutaj. Oh, sweet. Będziemy ciachać ludzi. <clears throat> Coś czuję, że będzie niezłe ciachanie. <laughs> Z tym, że od razu się człowiek czuje... Aha, tam trzeba było skoczyć. No to przepraszam. Zajebiście. Zajebiście się go tnie. No dlaczego tak ładnie się podrzucał? Było zajebiście. O, sweet. Uważajcie. Nie jedzcie produkcji szynki z dzisiaj po prostu, nie radzę wam tutaj. Nieważne. Top, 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 top. Soczek. Wypił Kubusia i taki hardcore. <clears throat> Patrzamy jeszcze sobie myszki. <clears throat> Wypił sobie Kubusia, nie? I od razu życie leci w górę, to jest... Ej, ziomuś, wyluzuj.
<clears throat> Zobaczymy, ale jak już tutaj troszeczkę wyszłem z gry. No co mnie atakujesz? Jak tak ładnie pieska podrzucałem, jak on ładnie leciał. Mm. Dobra. <laughs> Po raz tysięczny wchodzę w menu. Piły brakuje, przyznaję. Najlepsze jest to, że jak oni mnie złapią, to mam wciskać, e, maszować szczególnie jeden przycisk. Z tym, że ja maszuję wszystkie, bo nie wiem, który to jest, nie? To jest właśnie w tym najlepsze. Aha. A gdzie Kubuś? Ma mało życia, ja chcę Kubusia. Kubusia! No widzicie, zabrakło mi Kubusia. Ojejciu. <clears throat> Tak. <laughs> Jestem psychologiem. <clears throat> Jej. Dre. O. Zanim wyjmie to miecze, to on trzyma noże w łapach. To scumbagowe trochę. <clears throat> Idźcie się tam gdzieś pociechać w rzeźni, nie wiem. Wziąłbym strzelbę, ale brakuje mi tu takiej broni. No dobra. Lecimy dalej. Co to było? Nie wiem, co trzeba kliknąć, ale... <laughs> Aha, to co są pistolety, sorry.
O chuj! Jest! <laughs> Jaki fuks. No, to jesteśmy w, w punkcie wyjścia, nie? Żyćko by się przydało. Nie powiem, przydałoby się żyćko troszeczkę. Taki old school żyćko, nie? <laughs> To jeszcze mówi żyćko. A no ja. Takie zacofanie, tak bardzo zacofanie, wow. Lecimy wyżej. W nadziei, że znajdziemy soczek. Kubuś nam jest potrzebny. What the fuck? Co tu się dzieje? Ja, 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 ja żyję. <laughs> Ale serio, to jest coś nie tak, bo, bo ja dalej żyję. <laughs> I no, przestałem ogarniać sterowanie, ale kurde żyję. I... Soczek. Tak blisko soczku. Gol, gol, gol. Lepiej. Mogliście powiedzieć. Zajebałbym gościa. Kur. <laughs> Ale tak latam, ale taki parkour, nie? Ale jeszcze żyję, to... To mi troszeczkę zadziwia. O właśnie, widzicie? Taki parkour, nie? Jeżdżę sobie w kółko, ale żyję. Kurde. No to, to też nic mi nie zrobiło. Nic. Co tam upadek z trzydziestu metrów? Kto by się tym przejmował? No chyba nie on, nie? Co by się tym przejmował? Chyba was troszeczkę ludzie pogięło. Wiecie, co się dzieje, nie? To jest taki... Koleś mnie wkurza, bo tutaj będzie z nim problem. Czy ja go wtedy zabiję, czy nie? Bo tutaj mam problem, wydaje mi się, z jego załatwieniem. No właśnie, jakie... Jakie to jest scumbagowe, hehe. Sam jestem chyba, kurwa, scum. Nic nie mówię. Yy, hu, hu. Sam jestem scumbagowy. <laughs> Co wymyśliłem? To oni to wymyślali. Co ja robię? Cofam, w, cofam się w rozwoju. Albo w planszy, nie wiem, no zależy.
O, zszedł! Teraz będzie dopiero zabawa. Nie o to chodzi. Nie mogę tam skoczyć, cosik. Cosik, cosik. No właśnie. Czy trzeba tak? Nie wiem. Może stąd już... Halalalala. Kurczę! <laughs> Jaki parkour, byś zszedł, ziomuś. No nareszcie. Meat piniatas. <laughs> Shadow Warrior! Dobra. Żyćko się kończy. Życie, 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 życie jest nowelą, która nigdy nie ma końca. No chyba że grasz w Shanka i zaraz dedniesz. Ale jestem taki hardcore. <laughs> No nie wyszło. A, jest checkpoint. Checky sweet. Michael Jordan. O, to jest grube. Grube. Gruby, wyluzuj. Soczek! Daj mi się napić Kubusia. Bo jak nie? Kubuś. <clears throat> Ojej. Cud, udało mi się. Cud. To mi się normalnie nie może udać. Okej, to bolało troszeczkę. Au, Kubusia chcę, ja chcę Kubusia. Powiedziałem, chcę Kubusia. Proszę cię. <laughs> Mój Kubuś. Tysiąc deadów dzisiaj. Słuchajcie, no nie ma co, przejdziemy ten poziom, nie? Żartowałem. No nie, no musimy przejść ten poziom, no. Nie masz save'ów ani checkpointów. To troszeczkę boli. Aby się coś takiego przydało. O, już jest, już jest troszeczkę lepiej.
Wszyscy padli? Hm. No okej. Nie będę nad tym płakał, nie? Aha, to tak szło. Ajajaj, mój skill jest po prostu... No nieważne. Ej, gdzie? No. Zajebiście, takie checkpointy, wow. Muszę zabić jeszcze raz, super, nie? Dobrze mówię? Tak. Yy, dobra. <laughs> Coś przycięło. Ogień. Yy... Nie ma tak jak strzelać sobie w meta. O, ciekawe kto go zabił. Biedny człowiek. To kurde Assassin's Creed, tylko... Już nie wiem do końca gdzie mam iść. Właśnie, ja klikam dwa razy. To trzeba przytrzymać. Chyba tylko raz kliknąć. No cóż. Jej! Jej, jaki parkour! Dobra, poużywam troszeczkę noży, bo... Fajne są te noże. Podobają się. <laughs> Widzieliście, jak on ładnie spadł? Chudrz, chudrz. I co, jakie mam niby? Wow, parkour! <laughs> W dwóch tonach, ja. Sztark. Tony Stark. W dół? Tak, to w dół. <laughs> Nie latam! <laughs> Nie, zajebiste to było. <clears throat> No, także dzisiejszy odcinek będzie chyba troszeczkę dłuższy niż planowałem. Ale cóż, checkpointów nie ma, to i tak musi być. Łalalala. Dobra. Myszy. Mysza. Ni na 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 na, ni na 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 na, ni na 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 na. A wy co śpiewacie, jak wy dzisiaj bossa? Nic, dobrze, czyli jestem tylko taki dziwny. Au! To bolało! Kubuś, szybko. Kubusie są mu potrzebne. Gdzie jest mysza mięso? Obiad mi uciekł. <laughs> No cóż, ale przynajmniej ja nie pracuję w tej chińskiej restauracji, także... Też coś jakiś plus. Dlatego nie muszę zabijać tych wszystkich myszek po drodze, nie?
No on się automatycznie złapał, czy że jak? Taka muzyczka. Tak. Automatycznie. Top, top, top. O. To się coraz bardziej zaczyna zamieniać w jakiegoś parkura ten Shank, no. No brzydko. Mówię wam, parkour wszędzie.
Still living the dream.
Świnka.
Hey, Butcher.
Albo...
I'd kill you now, friend, but I want you to hear her scream.
Tak, to jest definitywnie go...
Pay for killing.
Zaraz, zaraz, kogo on nabijał na hak?
I tell you, she was one sweet ride, all fighting for her life and shit.
Cóż, niekryty. Mówi wszystko. Boss? A czy to jest wliczone w ten poziom? O kurde! Nie! Nie zabiję. Raz. Na ostatniego był sposób taki dziwny dosyć. Na niego też trzeba znaleźć sposób, słuchajcie. Okej. Na niego jest... Okej. Okay. Aha, escape mi się włączył. No, teraz się odpalicie. Meat slabs. Czym są meat slaby? Okej, dobrze wiedzieć.
Still living the dream.
Dobra, pomińmy to sobie, bo...
Butcher.
Ach. Meat slabs, czyli chodzi o te małe gówniane mięsa. Mięca? Ja zginę. I co to niby dało? Lure Butcher. Butcher, you must lure. No właśnie. Yy, widzicie, słuchajcie. A, to jest jeden poziom? Wow. Bullshit, bullshit, bullshit. To chyba będzie odcinek podzielony na dwie części, już nie będę się tak bawił. No dobra, jeszcze raz.
Still living the dream. Hey, Butcher.
Kurde. No to se postrzelam, nie? Patrz, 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 mięso. Shift teraz szybko i o to chodzi. O, już mamy sposób. O to chodziło. No cóż, nie o to chodziło.
O, teraz tak. Tak, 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 dobrze. Będziemy cię poduszać trzy razy, aż w końcu padniesz. Tak z dupy, po prostu. Bo mogę. Mogę, mogę. Jur. Szybko. I teraz, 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 teraz. Jej, o to chodziło. Ciągnie. Voice acting. sto procent, zajebisty, nie? <clears throat> Mam nadzieję, że się podoba. Oj, teraz to już w ogóle nie radzę wam mieć tej szy... Co on miał między nogami? <laughs> Te dni? W miesiącu? Aha. No. Burdel. <laughs>
So that's the little whore?
Tam, tam. Jestem człowieka. O. Eee, słuchajcie. No, zobaczymy. Prawdopodobnie ten odcinek będzie podzielony na dwie części, ja nie jestem pewien. Eee, do filmiku wrócimy za chwilę, także dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i he hej!